Siema widzowie, tu pan Jakub. Dzisiaj taki krótszy odcinek. Dzisiaj jesteśmy w bazie. Mogę cię pokazać, czy nie?
Nie, nie.
Nie? Dobra.
Nie.
Czyli tego też nie mogę pokazać. Spójrzcie, taka jest baza. W tej budzie jest drzewo, tu pod drzewem jest drzewo. Pod drzewem drzewo. To chodź z tej yy, wiaty na chwilę. O, tam są rowery. A spójrzcie, to tak wygląda ta wiata. Fajna sprawa. Tu jest wózek z narzędziami, leżaczek, o tu pszenica z owsem wsiana, pszenica jara z owsem, tu będą kartofle sadzone. Taki krótki odcinek dzisiaj. Tam jeszcze w bazie będzie ona robiona, tam jest piec nawet w środku. Spójrzcie zresztą. Nie wiem, czy widzicie, ale tam jest piec. Taki zrobiony z płyt. No dobra, to byłoby na tyle. Taki króciutki, sorry, że tak krótki odcinek, ale dobra. To siema, do następnego.